Dzień dobry, witam was z tej strony Noobek. Jesteśmy dzisiaj znowu w Rivals, jak tak, ale dzisiaj jestem sam i dzisiaj będę grał dopóki nie przegram. Tak. Wziąłem ten pomysł od Konradka, bo ogólnie to zrobił taki odcinek i mi się spodobał i stwierdziłem, że też taki zrobię. Tak więc odwiedźcie Konradka i dajcie mu tam subka i napiszcie, że jesteście ode mnie, no. To, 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 to lecimy na solówki i zobaczymy, jak długo będziemy grali. To ogólnie będą rankedowe gry, tak. Tak właśnie jak Konradek zrobił, no. Tak więc zobaczymy, jak długi będzie ten odcinek. Dobra, zaczynamy banowanie. Co banujemy? Ja nie chcę tego na pewno. Stacji nie chcę, nie lubię stacji. Czyli na budowie będziemy się mierzyli, panie komórkowcu. O, to ja więc ty byś chciał robić komórkowcu, panie. Ja panu na to nie pozwolę, panu komórkowcu. I ci zabiorę też to. No i nie ma. Dobra. To lecimy takimi klasycznymi rzeczami, widzę, panie komórkowcu. Dobra, dobra. Ja już pokażę, jak co i jak będziemy robili. Gdzie on pobiegnie, ciekawe. A tu biegnie, dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie ma, ale próbował ci dobrze mu poszło w ogóle. Patrz, jak mi zjadł życie dobrze. Teraz go tam przypieczymy trochę. No chodź, panie komórkowcu. Gdzie on jest? O, się szwajczy od mojej tego flary, przepraszam. Ja jakoś <laughs> głupio wyszło, tak że go sflarowałem mocno. O, dobra. Ja próbuję tymi teraz szwajkować trochę. Ale spokojnie, ja, ja się tak łatwo nie dam tutaj spalić, panie pan. Ja jestem specjalistą od podpalania. <laughs> Gdzie on jest teraz, pytanie. A widziałem go tam przez chwilę, ale mi tak tylko mrygnął chyba. Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie, ja się nie dam tak łatwo. Panie kochany. Masz też! No. Nie ma! No, wyskocz tutaj, wyskocz. Nie ma, ja skończyłem to, ja skończyłem, ja jestem tutaj wykończeniowcem. Kurwa, trochę strasznie cicho byłem, bo się skupiłem strasznie mocno. A gdzie ty bieg znowu? Mu się nie chce. Dobra, idziemy do niego w takim razie. Przywitamy się. Aj, prawie, prawie mi się udało. Poczekajcie, więc ja zrobię mu teraz, patrzcie. Hopsia. Tam do niego mu wrzucę. Żeby miał takie przyjemności różne. No i dobrze został, dobrze został. Gdzie on jest? Ja słyszę, jak on tam jakiegoś tego lightsabera ma jakiegoś czy coś. Gdzie on jest? Nie ma. Aj, prawie, prawie piętnaście życia mu zostało. Ale ma strasznie fajnego skina na tą broń, no podoba mi się ten skin jego broni. Ale chyba muszę trochę tak, to, tak się skupić troszeczkę bardziej na nim, bo on tak widzę, że się pozwala dużo tutaj.
Nie ma, panie, pan drogi, co ty myślisz sobie? Łap. O, nie trafiłem. Nieważne. Gdzie on jest tutaj? Gdzie on się tutaj pokaże? Panie, pokaż się pan! Aha, taki kolega. Dostał do strzała. O, już się tutaj wypierdzi na mnie cały. On próbuje mnie cikować tutaj, widzę. Spokojnie, spokojnie, panie prezes. Wiecie co, ja go, jak podejdę do niego tak i go tak zdziwię. Patrzcie, jak go zdziwię. Ty, on mnie zdziwił, on mnie zdziwił. Kurczę, ten głupi. Ja nie lubię tej katany tak bardzo, bardzo, naprawdę nie lubię tej katany. On będzie tam pewnie. Dostał ładnie strzały. Dostał ładnie, się teraz nie pozbiera, patrzcie. No, i teraz już, kurczę, do widzenia, panie pan. Już masz mało życia tam, ledwo co masz życia teraz już. Ja wiem o tym, że masz ledwo co życia. On już próbuje tam lightsaberować się, widzę. Dostał znowu troszeczkę po uszach. Ale próbuję tutaj. Dzikusiek mały nie ma, do widzenia panu, ja wygrywam zawsze. No. Najlepszy nubczysław, kurczę, to nie? No dobra, druga runda, zobaczymy jak nam tutaj pójdzie. Na pewno nie chcę skrzyżowania dróg, bo nie chcę mi się bawić na skrzyżowaniu dróg. Na ręce byłoby przyjemnie dosyć, bo jest dosyć mało miejsca tam. Więc nie trzeba byłoby tak się bawić z tym. O, a ręka się wbraj, no i fajnie. Na pewno nie chcę snajperki. Ja nie, ja nie lubię snajperek po prostu i tyle. Dla mnie snajperki to jest po prostu nieprzyjemna rzecz bardzo. Nożyki? Hmm, dobra, ale zobaczymy teraz, czy drugą grę też wygramy. Trzymajcie kciuki za mnie, no, żebym wygrał. Wtedy będzie dłuższy filmik, a jak wygram, jak szybciej przegram, to nie będzie tak długiego filmiku. O, dobra, to już przynajmniej próbuję, widzę. O nie, on ma, on ma tego! On ma miotacz ognia! Cholipcia! On miotaczem ognia mnie chciał fajczyć. A ja go i tak szwajczyłem moim, moim mołotowem, co nie, jakby nie patrzeć. No chodź, kolego. Zobaczymy, jak sobie poradzić z tym. Nie, nie, ała! Aha, torebki mnie wziął. <laughs> Co takiego bombermana wymyślił tutaj? Nie, ja się uciekam od niego, ja nie chcę się z nim przytulać. Nie, zostaw mnie, przestań mnie podpalać, no! Co za kurde niedobry grzyb! Nie ma, przestań mnie podpalać, no! Wybuchować i podpalać, to nieładnie tak, co ty robisz? Przestań mi tak robić, po prostu wtedy będziemy kolegami może. Gdzie on jest? Więc zaraz tutaj wybiegnie, zaraz mi jakiś kurczę Spiderman, no Spiderman już biegnie do mnie, patrzcie jaki Spiderman.
Uciekam od niego, ja od niego uciekam, bo on jest pofalony jakiś. Masz, pal się, kolego. Uciekam od ciebie, ja ciebie nie lubię, nie chcę się tą przytulać. Ojejkuś, jak on próbuje, co nie cały czas do mnie tutaj mnie przytulić. Zaraz może zmienię się na tego, <laughs> na coś innego troszeczkę. Ale go zjadłem na śniadanko, to bo go musiało zaboleć w serduszko normalnie. Tego chrupnąłem. Dobra, spróbujmy, hop. O, tutaj spróbuję, tutaj próbuję, patrzcie jak próbuję, patrzcie jak próbuję wykiwać mi tutaj. A ja się nie dam, bo ja jestem najlepszy, nubkowiec zawodowiec, ho, ho. No. Kurczę, dwie gry wygrałem już pod rząd, fajnie. To idziemy na kolejną, może się kolejną coś uda wygrać. Zobaczymy, kto wie. O, teraz ze złotem się bijemy. Okej. To idziemy na rękę, panie złoty. Zobaczymy, kto jest lepszy. Chociaż pewnie ja się okażę, że jestem dużo słabszy, bo jednak yy, z jakiegoś powodu masz złoto, co nie? Ja ci na pewno nie dam tego. O, ty Mołotowa mi zbanował! To ja ci banuję to. Nie będziesz mógł podpalać. Mojego Mołotowka kochanego mi wziął i zabrał, co nie? No to biorę może róg sobie wezmę. Czy nie, po co mi róg w sumie? Opa. O, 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 o. Dobrze go zjadłem, dobrze go zjadłem. Patrzcie teraz. Nie ma, ja wygrywam zawsze, jestem nubkowiec zawodowiec w końcu. No dobra, dobra. Zobaczmy, co on tutaj wymyśli teraz. Jak on pójdzie na mnie. Nie ma szyszkowania mnie, nie ma. O, ale mi poszło ładnie po hedziku mu, ładnie po hedziku go pogryzło. Ładnie, dobra, dobra. Muszę na spokojnie, musi być spokojny, bo jak jestem spokojny nubkowiec, to jestem wtedy zawodowiec. Dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra, ja spokojnie, spokojnie, trochę spanikowałem. Gdzie on jest? Gdzie jest ten kolega, kochany? Nie dam się, aj, prawie bym się nie dał się w sumie, nie było, nie było, nie było nawet blisko w sumie, co nie? No dobra, ale weźmy w takim razie może to, bo on widzi, że tak nie, nie za bardzo tego mi pozwala na takie zabawy. Tak więc szyszkuję go, szyszkuję. O, zero trafień, zero trafień, zero trafień, bardzo źle, bardzo źle. Ale że to teraz ładnie, teraz ładnie mi poszło. Aj, aj, tak blisko, a tak daleko. Ale on dobry, dobry jest, ja miałem szczęście z tymi chyba pierwszymi dwoma rundami. Ojojkuś. Dobra, przeładuję się spokojnie. No i koniec, kończymy! No, zrobimy samo co ty, kolego. Nie ma?
Aj, nie zdążyłem zmienić broni już, już nie zdążyłem, no. Ale dziwne ma tego skina, co nie, jak mnie zabija, że jakieś pięć bilionów spada. O, dostał, dostał. I teraz to pierwszy, to byłeś pierwszy, no. Jesteś lepszy. Ale przestań mnie ciachać, co ty mnie tak ciachurcasz to nieładnie mnie ciachurcać. A wiecie co, w sumie zrobimy takiego psikusa, patrzcie. Nie ma! Granat mod! Nie, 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 nie! Ucia! <laughs> Ale mi się udało, teraz się zdenerwował on na mnie jak nic. Teraz to mi tak zniszczy, że ja się tutaj chyba pokićkam normalnie. Obstawiam. Nie. Bum. Nie, nie. Aj, tak blisko, tak daleko. Jeden strzał brakowało, jeden strzał. No dobra, i co? No przegrałem, tak więc co to znaczy, że koniec odcinka. Zostawcie lajka, subka, komentarz, a ja się z wami żegnam. Do widzenia, cześć i pa pa!
La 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 la.